Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu epetrol.pl. Za nami tydzień bardzo miłych kierowcom zmian, ponieważ wszystkie paliwa wyraźnie obniżyły swoją średnią cenę. Jeśli chodzi o benzynę 95-oktanową, spadek był wręcz lawinowy, wyniósł 24 grosze i paliwo to średnio sprzedawane jest w tej chwili po 6 zł i 60 groszy na polskich stacjach. W przypadku oleju napędowego mamy zejście poniżej psychologicznej granicy 8 zł. Sprzedawany jest diesel w tej chwili średnio po 7 zł i 96 groszy, 10 groszy mniej niż tydzień temu. I zmiana również bardzo wyraźna i zejście poniżej psychologicznej granicy 3 zł dotyczy autogazu. To paliwo sprzedawane jest po 2 zł i 96 groszy, o 6 groszy taniej niż w tygodniu ubiegłym. W tej chwili na rynku mamy do czynienia z jednej strony z obawami o tą sytuację, nazwijmy to globalną, o globalną recesję i perspektywy popytu na paliwo z tym związane. Z drugiej strony na przykład musimy też pamiętać, że od lutego wchodzi w życie embargo, jeśli chodzi o import paliw gotowych z Federacji Rosyjskiej, w tym na przykład oleju napędowego, który jest paliwem bardzo potrzebnym w gospodarce czy w przemyśle, a tak naprawdę zastąpienie go z dnia na dzień, czy no z miesiąca na miesiąc z produktem importowanym z innych kierunków może nie być łatwe i to w jakiś sposób podbija nie tylko ceny, ale także obawy o długofalowy los oleju napędowego na rynkach europejskich. Natomiast na razie jeszcze tego bardzo nie widać, jeśli chodzi o prognozy na najbliższy czas. Są one zdecydowanie łagodniejsze. Dla benzyny spodziewamy się, że ceny na polskich stacjach w kolejnym tygodniu wyniosą między 6,54 a 6,67. W przypadku oleju napędowego między 7,88 a 8,02. Również stabilizacji z perspektywą może małych spadków oczekiwać można w przypadku autogazu, gdzie ceny znajdą się w przedziale między 2,93 a 3,02.